Ósma kolejka P K O Bank Polski Ekstraklasy. Jesteśmy w Gdańsku. Lechia, która do tej pory straciła aż piętnaście goli, to najwięcej w lidze i nie wygrała u siebie żadnego meczu, podejmuje Radomiaka Radom. Początek należy do gospodarzy, to oni tworzą sobie kilka niezłych sytuacji podbramkowych, a ta akcja jest naprawdę piękna, zakończona jednak zdobytą bramką, ale ze spalonego. I Maksym Chłań szybko musi przestać się cieszyć, ale tutaj spalony, jak widać, był ewidentny, co nie zmienia faktu, że cała akcja była naprawdę piękna. To było pierwsze ostrzeżenie ze strony Lechii, a to już kolejna akcja i tym razem Camilo Mena strzela z prawej strony z ostrego kąta. Na posterunku jest jednak Maciej Kikolski. Kikolski na początku tego spotkania miał dużo pracy, a Lechia nie schodziła z połowy Radomiaka. To dwudziesta szósta minuta, kolejne dośrodkowanie w pole karne, tym razem to Konrado dogrywał piłkę, a Bujar Plana uderzał wprost jednak w bramkarza Radomiaka. I jeszcze raz Konrado! Trochę przypadkowości w tej akcji i niewiele zabrakło. Znów Kikolski był na posterunku. Po pierwszych trzydziestu pięciu minutach pod dyktando Lechii w końcówce pierwszej połowy do ataku rusza Radomiak. Doliczony czas gry, Rafał Wolski, dwie asysty w dwóch ostatnich meczach. Tym razem jednak asysty nie ma, ale niewiele zabrakło. Jakim cudem to uderzenie Leonardo Roszy obronił Szymon Weirauch? To chyba on sam nawet nie wie. Fantastyczna, cudowna interwencja. Jeszcze ta piłka sparowana przez bramkarza Lechii odbiła się od słupka i wyszła w pole. Ale Radomiak tuż przed przerwą był naprawdę groźny. Jeszcze jedna akcja, jeszcze raz dobrze interweniuje Weirauch, tym razem zatrzymany Paulo Henrique po podaniu Peglowa. A więc do przerwy zero do zera. Druga połowa zaczyna się tak samo jak pierwsza, pod dyktando gospodarzy. czterdziesta dziewiąta minuta spotkania. Maksym Chłań, Chłań i broni Kikolski. No, miał kilka niezłych sytuacji w tym meczu Maksym Chłań, za każdym razem zatrzymywany przez bramkarza Radomiaka. Świetny to był mecz i w wykonaniu Kikolskiego, i też w wykonaniu golkipera Lechii, a więc Weiraucha. I Radomiak, ależ tutaj interwencja znów też szczęśliwa i pędzimy już w drugą stronę. Jest Camilo Mena, Mena przed polem karnym, Mena już w szesnastce przewracany, Chłań strzela, jest gol jeden do zera, ale wcześniej był gwizdek. Damian Sylwestrzak przeprasza. Ten gol nie może być uznany, bo wcześniej sędzia zagwizdał rzut karny.
I to była zbyt pochopna, zbyt szybka decyzja arbitra, bo gdyby puścił grę, no to mielibyśmy gola. Tak mamy jedenastkę i jest jednak gol i Lechia prowadzi jeden do zera. Camilo Mena trafia do siatki, to drugi gol Kolumbijczyka w tym sezonie. Maciej Kikolski wreszcie pokonany z jedenastu metrów. Lechia prowadzi z Radomiakiem jeden do zera. Radomiak rusza do odrabiania strat. siedemdziesiąta siódma minuta. Jest z prawej strony Rosza. Rosza przebił się tam w polu karnym do Peglowa. Ten wystawia piłkę do Wolskiego. Wolski nie trafił czysto w futbolówkę. No niesamowite. Lechia w każdym meczu w obecnych rozgrywkach traciła przynajmniej jednego gola, ale w starciu z Radomiakiem broni się skutecznie, broni się momentami szczęśliwie i po raz kolejny Radomiak bez celnego nawet tym razem strzału. Coraz mniej czasu do końca, a wynik się nie zmienia. To wciąż Beniaminek na prowadzeniu jeden do zera. I kolejna akcja wychodzi z kontrą Lechia. Jest tam z lewej strony Chłań, dostał piłkę i uderzył i po raz kolejny Kikolski go zatrzymał. No mimo tego, że Radomiak przegrywa, to Kikolski rozgrywa naprawdę fenomenalne zawody. Stracił gola tylko z rzutu karnego, no ale z czystego konta cieszy się Weirauch, cieszy się Lechia Gdańsk. Pierwsze zwycięstwo u siebie. Beniaminka, pierwsze też czyste konto w tym sezonie. Lechia Gdańsk lepsza od Radomiaka Radom, wynik jeden do zera. Dzięki temu Lechia wychodzi ze strefy spadkowej i wyprzedza w tabeli P K O Bank Polski Ekstraklasy Radomiaka Radom. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.